A więc siemandero, witam Was, ja, quadowy vlog z quadowego salonu z nowym CF Moto generacji trzeciej w wersji Premium ABS. Dotarły nowe modele do Polski. Premium w tej chwili przyszła z ABS-em. Jest to rok modelowy 2025 z kilkoma zmianami, o których Wam opowiem tak na szybko, bo w zasadzie dopiero go rozpakowaliśmy. Kolor czarny, czyli w takim występuje wersja premium na polskim rynku. To jest wersja z ABS-em, panie, z ABS-em albo bez ABS-u. ABS w quadach, nie wiem, moi drodzy, na szczęście da się go wyłączyć. Jak to będzie działało, okaże się w trakcie użytkowania. Natomiast z tego, co tak na szybko zauważyliśmy, no to ABS działa tylko 4x4, można go jakby wyłączyć i z tego, co tak na szybko podpatrzyliśmy, można również zrobić tak, że będzie on, możemy w sensie dołożyć taki przycisk, na przykład gdzieś tutaj, że można by sobie ten ABS aktywować i dezaktywować. Natomiast raczej, jeśli będziecie jeździć w terenie, no to ten ABS będziecie cały czas mieć dezaktywowany. W zasadzie on się nie przyda, on się przyda ewentualnie no na asfalcie, chociaż quady wiadomo nie są na asfalt, i na szuterek. Na szuterek spoko, ale w terenie, tam gdzie nie ma przyczepności, ABS out, naprawdę, bo to jest niebezpieczne po prostu. Pomarańczowe bumpery, czy to dobrze, czy źle? Nie wiem, kwestia gustu. <laughs> Zawsze w razie czego można sobie przemalować na czarno i wtedy będziecie mieli czarne, to wystarczy tak naprawdę spraykiem liznąć i będzie ok. Także to sobie możecie zrobić też sami w garażu. Jeśli chodzi o CF Moto, tak jak ja wam kiedyś mówiłem, wersja premium i wersja zwykła. Pamiętajcie o tym, że wersja premium od zwykłej różni się wyłącznie tym, że wersja premium ma komplet bumperów, ma inne felgi z innymi oponami, czy lepszymi, czy gorszymi. Nie, nie ma odpowiedzi na to pytanie, ponieważ i CST Stack, i Obor Vulture, które są w wersji podstawowej, są bardzo dobrymi oponami. Wszędzie macie amortyzatory gazowe, wszędzie macie rozpinany mechanizm różnicowy z tyłu, także premium różni się tym, że jest czarna, bumpery i inne felgi. Felgi z bedlockami. I to są te trzy rzeczy. 61 900, wersja zwykła, wersja, no teraz już w sumie ta będzie się różniła tym, że ma ABS, CarPlaya, ekran dotykowy. No ale na chwilę obecną jeszcze rozmawiajmy o tej wersji premium bez ABS-u, czyli tej premium, mniej premium <laughs> za 66 900, która jest w cenie, także mówię, nie bójcie się kupować też wersji podstawowej. Natomiast jeśli ktoś jest gadżeciarzem, premiumka z ABS-em będzie spoko. Tutaj jeszcze w tych nowych dostawach mamy nowe przełączniki.
Moi drodzy, kozacko, sterowanie wyciągarką z oryginalnego fabrycznego przycisku, z oryginalnej fabrycznej manety. To jest premium. To generalnie jest premium samo w sobie. Tu już jest no klasa światowa, world class. <laughs> Także tutaj mamy nowe przełączniki zespolone. Tutaj mamy nowe przełączniki do przełączania napędów. Tutaj jest blokada przodu, blokadę tyłu przenieśli. Tutaj tu są jeszcze jakieś dwa dodatkowe miejsca, pewnie na nie wiadomo co. Być może coś w przyszłości się jeszcze pojawi. Także moi drodzy, nowe przełączniki. CarPlay, znaczy CarPlay, to jest głównie ekran dotykowy z możliwością z odpaleniem sobie jakichś tam dziwnych rzeczy. Na szczęście ABS, tak jak mówiłem, można wyłączyć. Jak to wszystko działa, nie wiem. <laughs> Tak wygląda ekran dotykowy, można tu robić jakieś dziwne rzeczy. Mamy jakieś podstawowe aplikacje, mamy ustawienia pojazdu. To wszystko jest z dotyku. Na szczęście dotyk równie dobrze można wyłączyć. Powiem wam szczerze, że no też będziecie ten dotyk raczej wyłączać. To jest fajne, ale to nie jest w teren. Także tych opcji tu jest dużo. Z reguły dla gadżeciarzy ok, dla mnie ja mam swoje zdanie i tyle na ten temat. Także moi drodzy, chociaż no to jest z jednej strony fajne, ale to użyjecie raz, użyjecie dwa, ustawicie sobie coś i nie będziecie tego tak naprawdę dotykać. Trzy tryby jazdy, tak jak było to cały czas, czyli trzy tryby jazdy, trzy tryby pracy przepustnicy, work, normal i performance, czyli ten sport tak zwany. Co więcej, myślę, że więcej ten quad niczym się nie różni. Także moi drodzy, premium. Znaczy powiem wam tak, ta pośrednia premium, która jest bez CarPlaya i tak dalej, to moim zdaniem w ogóle nie powinna się nazywać premium, bo jeśli coś jest premium, to powinno być naprawdę dużo tych zmian. Także tutaj mówię, bumpery, felgi z beadlockami, opony, teraz jeszcze ABS, teraz jeszcze CarPlay, teraz jeszcze ekran dotykowy. Także to jest realna różnica między premium a zwykłym. Chociaż to nadal nie są jakieś tam różnice techniczne, tylko to są różnice w wyposażeniu takim, które w terenie no jest przydatne i nie jest przydatne. Kolor bumperów rzecz gustu, ale na pewno ten pojazd tej konfiguracji jest widoczny z kilometra. <laughs> Także moi drodzy, zapraszamy 69 900 na pierwsze sztuki, które do nas przyszły. Zrobimy troszeczkę lepszą cenę, także wbijajcie. Pokażę wam jeszcze ten ekran, bo ja wiem, że wy lubicie takie dziwne rzeczy po prostu, nie? Chociaż tutaj na szczęście nie będzie w nim <laughs> nic widać pewnie teraz. Kierownicę będzie widać, o, kierownicę. Teraz zasłonimy moją rękę, zegarek. No i tak o. Bajerki.
Takie. Jest trochę tych ustawień tutaj, kurczę. Tylko mówię, no to pamiętajcie, że to jest cały czas quad. Macie muzyczkę, możecie się połączyć z telefonem, możecie tutaj macie wybieranie w ogóle kontaktów, ale kto będzie podczas jazdy z tego korzystał? No ci hipsterzy, także hipsterzy spoko. Fajnie, że to jest. Też fajnie, że można to po prostu wyłączyć, bo ekran dotykowy też możecie sobie wyłączyć. Działa on generalnie, no dobrze, jeśli chodzi o dotyk. Działa to dobrze, ale jak wam napada deszcz, no to może być średnio z tą responsywnością. Na pewno z poziomu tutaj wyświetlacza ABS-u wyłączyć nie można, natomiast można to zrobić w bardzo prosty sposób w instalacji elektrycznej, bo już to sprawdziliśmy i możemy dołożyć wam taki pstryczek elektryczek, który na przykład zamontujemy tutaj i sobie będziecie mogli to z poziomu kliknięcia w przycisk dezaktywować i aktywować. Ale gwarantuję wam, że poza asfaltami i poza szutrami na pewno będziecie ABS wyłączać, bo w terenie ABS jest to niepożądany w quadach, no po prostu, bo on może doprowadzić tylko tak naprawdę do niebezpieczeństwa w warunkach mocno terenowo śliskich tak zwanych, bo jak są śliskie tematy, to żadna elektronika w quadzie, to musicie już wy wtedy włączyć myślenie i wyoperować. Żadna elektronika nie ma wam wtedy prawa decydować o tym, czy wy się tym quadem stoczycie w skarpę, czy w przepaść, czy nie. Chcecie, mają z koła stanąć, nie chcecie, mają się kręcić. Wy decydujecie, pamiętajcie o tym. Także tak to wygląda. No i tyle. Kończę wam z pięknych okoliczności lubeńskiej przyrody. Jeśli chodzi o zwykłe tysiące, czyli w wersji pomarańczowej i w wersji szarej, również posiadamy w tej chwili od ręki za 61 900. Co prawda towar się dość szybko rozchodzi, ale zapraszam. <laughs> Siemandero.